Najbardziej w polskiej tradycji zapisane. Szabla i lanca.
Już po raz 27 na terenie Cytadeli tysiące poznaniaków świętowało Dni Ułana. Ostatni ich dzień, czyli Festyn Kawaleryjski, to tradycyjne pokazy jeźdźców z Poznania, ale nie tylko. Nasze miasto odwiedzili także kawalerzyści z Niemiec, Austrii, Kanady, USA i Wielkiej Brytanii. Sprawę tradycji przybliżył mi nieco Adam Bech, nauczyciel historii i przyjaciel 15. Pułku Ułanów Poznańskich.
Poznań obchodzi Dni Ułana dlatego, że to jest nazwa robocza, która została nadana w latach 80. świętu pułkowemu 15. Pułku Ułanów Poznańskich, którego garnizonem przez cały okres dwudziestolecia międzywojennego było właśnie miasto Poznań. Tutaj też pułk został sformowany w 1918-19 roku w czasie Powstania Wielkopolskiego. Pierwsze szwadrony pułku powstawały właśnie na terenie Poznania i składały się w większości z poznaniaków. Stąd też, kiedy pułk wrócił po wojnie polsko-bolszewickiej do Poznania, to Poznań został miastem macierzystym dla ułanów poznańskich, którzy zresztą byli nazywani przez cały czas dwudziestolecia dziećmi Poznania i ze względu na rodowód, i ze względu na przywiązanie do miasta.
Historia 15. Pułku Ułanów Poznańskich zaczyna się wraz z odradzaniem się niepodległej Rzeczypospolitej i trwa do dziś, choć ułani nie wyglądają tak samo. Jednym z najciekawszych momentów w historii pułku jest druga wojna, kiedy wraz z Brytyjczykami polscy ułani walczyli m.in. pod Monte Cassino. Fantastyczną wystawę przygotował historyczny łącznik Dale Taylor.
Jestem Anglikiem, ale mieszkam tutaj w Poznaniu kilkanaście lat. Interesuję się bardzo historią i od kilku lat bardzo interesuję się historią 15. Pułku Ułanów Poznańskich. Dzisiaj Dni Ułana, nasz specjalny dni w Poznaniu. Mamy tutaj namiot, który pokazuje historię pułk od początku, czyli 1918 do dzisiejszy 15 Batalion. To jest os czasu, kiedy widzimy mundury, każdy rodzaj, każdy wzór do kampanii wrześniowej. Potem jest krótka przerwa i razem z generałem Andersem znowu powstał 15 Pułk Ułanów Poznańskich.
Na Cytadeli nie zabrakło oczywiście poznańskich grup rekonstrukcji historycznej, które jak zwykle nie zawiodły i wytrwale opowiadały żądnym wiedzy o historii i żołnierskiej codzienności. Wszyscy chwalili też grochówkę chłopaków z Warty. Ale wracając do ciekawostek, Odwach zaprezentował wyposażenie ułana dywizjonu rozpoznawczego 10. Brygady Kawalerii, czyli jednostki, na podstawie której w czasie II wojny powstała dywizja pancerna generała Maczka.
Na wystawce jest wyposażenie osobiste żołnierza, sprzęt do mycia, podstawowy sprzęt do jedzenia typu menażka, manierka, niezbędnik. Widać tam również bieliznę, którą nosili żołnierze, różne woreczki, w których były przechowywane suchary, sprzęt do czyszczenia, sprzęt do mycia, jest sprzęt do czyszczenia munduru, do czyszczenia butów.
Jest charakterystyczny hełm, który używał ten dywizjon rozpoznawczy, czyli po niemiecki, po austriacki hełm wzór 16, który został tylko przemalowany i z wymienionym wnętrzem służył żołnierzom dywizjonu rozpoznawczego w roku 1939. Podstawowe uzbrojenie żołnierza, czyli karabinek wzór 98A, ładownicę do niego z zapasem amunicji.
Biało-niebieski kolor, BM, no bo to są z bardzo charakterystycznym białym proporczykiem z pruskim orłem.
I to by było na tyle. Do zobaczenia za rok.